Tej pani nie trzeba nikomu przedstawiać. Niegdyś bardzo poważna konkurentka Britney Spears, a dziś trochę w jej cieniu. Mowa oczywiście o Christinie Aguilerze. Heheszki poświęcamy właśnie jej. Bez wątpienia to największy hit jeszcze młodej Krystynki, dzięki któremu opanowała wszystkie listy przebojów. No i nie obyło się bez parodii. W końcu znany przebój, to i trzeba mieć z niego trochę beki.
Baby, there's a price you pay. It's a dinner in a bottle. You gotta drink it every day. If you wanna be size three, it can make your wish come true. You gotta give up your obsession.
To rok 99, szmat czasu, kilkanaście lat. No i Krystyna zmieniała swój styl. Zmieniała, zmieniała i zmieniała. Jej gwiazda trochę pobladła, więc trzeba było wrócić gdzie? Do popu. I taki oto kawałek spłodziła. Krystyna dwoi się i troi i pokazuje, jaka to ona jest super, mega i giga. A i tak sukcesu nie odniosła większego. No to teraz się znów pośmiejemy. Chcecie więcej? Mam tego mnóstwo. Oglądajcie heheszki.